Troszkę w lewo wędka. Ekstra. I pauza. Jedziesz? Pauza. Pa jedziesz? Jest! <laughs> Nikuś, wędeczka pięknie.
O Jezu.
Powolutku, spokojnie, kochanie. Dasz se radę, Seba tam jest. To jest meter, Nikuś.
O, to może być moje P B.
Na razie jeszcze nie jest w podbieraku. Ciąg go, ciąg, ciąg go, ciąg.
Jest! Jaki on jest wielki!
Jaki on jest wielki!
O Jezu.
<laughs>